Cześć, witajcie, z tej strony Olek Power i widzimy się w pierwszym odcinku z Marvel Heroes. Jest to gra wydana przez studio Gazillion, chyba tak się to wymawiało, a mniejsza zresztą. Gra to jest gra MMORPG, gdzie wybieramy swoją postać z praktycznie całej gamy no, tych superbohaterów, a także i niektórych złoczyńców z uniwersum Marvela. Jak widzicie, to jest moje drugie konto, raczej nie moje, tylko mojego taty, bo on kiedyś grał w tą grę, ale potem zaprzestał, więc oddał mi swoje konto i na jego koncie był Kapitan Ameryka. Ale to nie jest ten sam, bo on, o ile dobrze pamiętam, miał na 20 levelu Kapitana Amerykę, ale to jeszcze było podczas Closed Bety, kiedy razem ja z tatą się dostaliśmy i graliśmy sobie razem, ale po prostu... Dobra, zresztą mniejsza to będzie też historia, zaraz wam zresztą ją też opowiem wszystko. No i tak, to jest konto mojego taty, dlatego że lepiej mi się gra Kapitanem Ameryką niż na moim koncie Hawkeye'em. Oczywiście też wam pokażę, lecę na dwa konta, wcale mi to nie przeszkadza. To konto stwierdziłem, że będzie tylko od Kapitana Ameryki, nie będę tu żadnych innych postaci kupował i tak dalej. A na tym drugim koncie będę miał całą resztę, jeżeli się uda kiedyś zdobyć. Więc tak, poruszamy się, tak zacznijmy od podstaw może, zaraz przejdziemy do walki i tak dalej i moich historii związanych ogólnie z całym, jakby to powiedzieć, z całą grą i tak dalej. No to tak, tutaj na dole macie pasek, jakie macie aktualnie umiejętności przy sobie. No, na lewym przycisku myszy jest, oprócz że poruszania się, jest podstawowe uderzenie. Pod A mam coś takiego, to akurat mogę wam to pokazać, bo nie wszystkie. Mam takie natarcie tarczą jakby na przeciwnika. Pod S mam obronę taką, że mam na tam chyba 10 sekund czy 5, że jestem, jakby powiedzieć, że nic nie może mnie zranić. Na D mam takie przywalenie tarczą gościowi w łeb, a pod G mam takie jakby to jego travel power, można to tak nazwać, takie skoki.
I pod prawym przyciskiem myszy mam rzut tarczą. Jest to ulepszony rzut tarczą, bo wcześniej to był zwykły rzut taki, że tarcza leciała po prostej, nie odbijała się od przeciwników i tak dalej. To jest rzut taki, który odbija się od przeciwników wszystkich po kolei, więc jest bardzo dobry, bardzo mi się podoba. Ale zanim ruszymy na... O, właśnie Loki przebiegł. Zanim ruszymy na wojnę, to pokażę wam ogólnie, co możecie, jakie postacie są dostępne. Pod X-em oczywiście mamy sklep. I tak, bohaterowie. Mamy Black Pantherę, Black Widow, może nie będę tego czytał, po prostu wam przewinę. Jakie są postacie i ile kosztują tej wirtualnej kasy, raczej tej, którą musimy własną kasę wybulić, żeby je zdobyć. Na początku gry jest tylko parę z tych postaci i akurat tata mi oddał swoje konto i wszedłem i wyświetliło mi się, to chyba jest 10 około postaci, które można wybrać i patrzę, jest kapitan, dobra, bierzemy go. Mimo że moim ulubioną postacią jest Iron Man, to kapitanem też nie pogardzę, a zwłaszcza po tym, że oglądałem niedawno Kapitana Amerykę i Zimowego Żołnierza, więc jest w porządku. Tutaj mamy kostiumy. Je tylko można kupić za prawdziwe nasze pieniądze. Do każdej postaci jest ich mnóstwo. Przelećmy je tak po kolei. Tu mamy Czarną Wdowę, Cable. On, o ile dobrze pamiętam, jest to postać z X-Menów. Kapitan Ameryka. Ten kostium mi się najbardziej podoba. Ten tutaj mi się najbardziej podoba. Ze wszystkich kostiumów, jakie Kapitan Ameryka miał, czy to z komiksów, czy z filmów, ten mi się najbardziej podoba, tylko czemu? Czemu on ma ten kask? No po prostu on jest tak beznadziejny w ogóle. Raczej, poczekajcie. W kasku z tych wszystkich z filmów to mi się podoba tylko First Avenger, nic więcej. Tak to ten Kapitan Ameryka Avengers kostium tutaj, co był z filmu, to też mi się ten hełm nie podobał i tutaj tak samo, po prostu nie. Tutaj mamy Kolosusa, Cyclopa, Daredevila, Deadpoola, Doktora Strange'a, Emma Frost, Gambita, Ghost Ridera, Hawkeye'a. Do Hawkeye'a to mam ten podstawowy kostium taki nie żółty, fioletowy cały, ale mi się podoba ten Hawkeye Avengers Movie kostium i jeszcze Hawkeye Modern. Te dwa są bardzo fajne. Do Hulka Human Torch. Nie ma jeszcze wszystkich oczywiście postaci. No i oczywiście natrafiliśmy na Ironmana. Ich tu jest mnóstwo. Mnóstwo kostiumów, czy to filmowych, czy to z komiksów. No po prostu Iron Man tak mi się kiedyś super grało, ale tą historię wam też zaraz opowiem. Co się stało, że ogólnie przestałem grać w tą grę, bo już tą grę miałem nagrywać już dawno, bardzo dawno. Ale lecimy dalej. Jean Grey, Loki, Luke Cage, Moon Knight, no leć dalej. Mrs. Marvel, Nightcrawler, Punisher, Rocket, o, Rocket jest taki śmieszny. Ej, nie trafiłem. Scarlet Witch, Spider-Man, Squirrel Girl, nie wiem, co to jest za postać, Storm, Taskmaster, Rzecz, Thor i ostatni jest Wolverine. No dobra, tak z postaci mniej więcej wiecie, co tu jest dostępne i tak dalej. To my się teraz wybierzemy na misję, jaką mam tam.
It's an honor to pilot for you, Cap.
Nie wiem, co aktualnie mam robić, ale chodźmy, zobaczymy, co nas czeka. Więc tak, opowiem wam teraz moją historię, czemu przestałem grać w tą grę. Było to z jednego bardzo wkurzającego powodu. I mój tata zresztą też przestał w tą grę grać. Że jak była closed beta, to co jakiś czas, jak nie wiem, czy to było z tej przyczyny, że miałem taki odstęp czasami dwutygodniowy albo trzytygodniowy od grania w tą grę, ale kiedy chciałem do niej wrócić, to moja postać nagle jakby została usunięta. Naprawdę, usunięta, wszystkie levele się cofnęły. I jeden taki przypadek miałem na początku samym, kiedy zacząłem w tą grę grać. To było chyba gdzieś w marcu 2013. Wtedy pierwszy raz zostałem zaproszony do Closed Bety i sobie ją włączyłem. Oczywiście patrzę, dostałem tam darmowe, przepraszam, nie ten przycisk, darmowe te G, nie wiem, co to jest, no w sumie G, tak będziemy to nazywać. Dostałem to darmowe
What's the word?
i sobie postanowiłem, że kupię sobie Ironmana. Raczej tam na starcie był sam Iron Man, no to dobra, wziąłem go sobie. Wziąłem sobie Ironmana, kupiłem sobie postacie, raczej kostiumy filmowe i wszystko fajnie. Zdobyłem czwarty level i miałem odstęp dwutygodniowy. Wracam, patrzę, nie mam żadnego, nie mam postaci. Dobra, przebolałem to, bo miałem czwarty level tylko. Potem drugi raz zacząłem grać. Miałem 21 level.
I odstęp, ilu tam, od 5 dni do tygodnia miałem odstęp, bo wyjechałem wtedy, o ile dobrze pamiętam, wróciłem, myślę sobie, a pogram sobie, polecimy do maksymalnego, będzie fajnie Iron Manem, wracam, patrzę, nie mam postaci, mam do wyboru znowu postać i te tam Hawkeye'a i tak dalej, no to kurde, się wściekłem po prostu. Wziąłem Hawkeye'a, zdobyłem drugi level i przestałem grać. I dopiero teraz, kiedy praktycznie rok minął, mimo że pełna wersja wyszła już dawno, to ja dopiero teraz postanowiłem wrócić do tej gry, mając nadzieję, że już nie spotka mnie nic takiego, że mi usuną levele. Naprawdę było to wkurzające. U mojego taty zresztą było tak samo. On nawet Kapitanem Ameryką miał wyższy level niż ja. Ej, nie trafiłem. Ten rzut tarczą mu jest fajny, bo on praktycznie lata po wszystkich i wszystkich nokautuje za jednym rzutem, bo mam go ulepszonego bardzo. Wiecie, ja naprawdę czasami nie muszę walczyć, po prostu to jest tylko kwestia mojej tarczy. Dobra. Tego już trzeba będzie pobić trochę. Ło, nie. Ojej, bij go. O. I nie pokazałem wam... Ej, zapomniałem. No dobra, potem wam pokażę. Pozbierajmy expa. Te zielone kulki latające w powietrzu to są exp. Czerwone regenerują wam życie, a niebieskie dodają wam spirit, czyli taką manę jakby. Więc... Dobra. A, i te kulki jeszcze oczywiście są jakiejś tam wielkości. One pod względem czasu i tam... O, ile fajnych rzeczy powypadało. A pozbierajmy wszystko, potem się sprzeda. Im dłużej w sumie te kulki leżą, tym one się zmniejszają i mniej expa dostajecie.
Freaks like you for breakfast.
Poszedł on. Czekam, aż będę mógł sobie ulepszyć te mail atak, czyli ten podstawowy atak, bo on jest słaby raczej. A zaraz wam pokażę, jak będzie tylko chwila, bo tutaj co chwilę się respią wrogowie, więc wolę wam, jakby to powiedzieć, pokazać, kiedy będzie trochę spokoju.
Nie, gra jest super, naprawdę. Teraz mi się podoba. Może to była wina bety, albo może to było po prostu z... Nie wiem, może regulaminu do końca nie przeczytałem, raczej na pewno nie przeczytałem. O, dobra. Zatrzymajmy się tu. Moce. Są podzielone na trzy kolumny. Tutaj macie taką typową, jakby to powiedzieć, to są takie, jak to się, jakby to powiedzieć tak, nie bonusy, tylko dobra, nazwijmy to tak, nie, wypadło mi teraz słowo z głowy. Takie bonusy jakby, które ulepszają ciebie, na przykład ten dodaje ci do ataku, ten do życia i tak dalej. One tu się szoty nazywa, shout, coś takiego się to nazywa, nie wiem. Tu mamy ataki wręcz. Wszystkie ataki wręcz, jakie będzie można mieć. Tu jest akurat pasywny, który tam dodaje nam do... No, dodaje nam atak, critical rating, coś takiego. I tutaj mamy w tym przypadku atak z daleka. Każda postać ma inne, bo każda postać jest inna. Na przykład Hawkeye ma dwa drzewka z atakami na odległość. Zresztą wam to też pokażę, jak będziemy grać na moim koncie już, czyli w następnym odcinku. I czekam na to, aż będę mógł sobie to wziąć i podmienić po prostu z tym, bo to jest silniejsze, bardziej efektywne od tego zwykłego ataku. Nie idę w te takie jakby shouty, tak to się wymawia, mam nadzieję. Nie idę w to, dlatego że to mi się na razie nie przydaje. Polegam na razie na mojej tarczy. Na mojej tarczy i na moim farcie. Dobra. Oni rozwaleni. Czy ja jeszcze chciałem wam coś powiedzieć na temat tej gry? Chyba nie. <laughs> Nie, no na pewno coś mi się przypomni jeszcze. Na razie skupmy się na rozgrywce. Nie wiem, ja mam albo 13 level, albo 12. Coś koło tego. A, już wiem, co miałem jeszcze inwentory sprawdzić. Dobrze. Giń. Ten pasek tutaj na dole, ten taki większy zielony, to jak się cały zapełni, to mamy poziom. Strasznie szybko się leveluje postacie, muszę wam przyznać. A, 13 level, czyli na następnym będziemy mogli sobie... No. Oj, sobie...
O, to są lepsze. O, zapomniałem posprzedawać rzeczy, niestety. Dobra, lecimy dalej. Sorry, chłopaki. Potem wrócimy jeszcze do Avengers Tower i wam pokażę jedną rzecz.
I don't like this.
Jak można kupić postacie za kasę wirtualną w grze, taką, żeby nie trzeba było płacić własną kasą z własnego portfela. O, przyda się. Dobrze. Dobra, ja tu nie zbieram czasami dużo rzeczy, ale to uwierzcie mi, przy tak małym inwentory to czasami się nie chce. Że się nie opłaca ogólnie. Co, on już padł? Szybko. Give me a challenge, please. Ale mimo że te pionki są takie, jakby to, no pionki, no te postacie takie podstawowe, no boty po prostu, one są takie słabe, ale za to bossy są strasznie wymagające. Trzeba się czasami mnóstwo napracować i szkoda, że akurat nie jestem w drużynie z nikim, bo zazwyczaj gra jest tak zrobiona, żeby cię wrzuciło automatycznie do drużyny z kimś, jak ktoś idzie do tej samej lokacji. I już nie raz miałem taką sytuację, że byłem z kimś w drużynie.